Za sprawą między innymi tej książki, o której opowiem wam dzisiaj, czytaczowa chciałaby wygłosić swoje obwieszczenie. Obwieszczeń.
Tak, obwieszczam, iż yy, książka Julii Biel Be My Ever jest kolejną książką w tym roku, którą zdołałam przeczytać w całości. Jej, brawo dla mnie, brawo dla mnie. Od października? Od listopada, od października strasznie toczył mnie kryzys czytelniczy. Zaczynałam czytać książki, nie byłam w stanie żadnej dokończyć, mimo iż mi się podobały. Jak odkładałam książkę, to po prostu nie byłam w stanie już po nią sięgnąć, jakby jakaś ręka mnie od tej książki normalnie odciągała. A tutaj, proszę bardzo, kolejna książka, która jest w stanie, znaczy, którą jestem w stanie, byłam w stanie przeczytać. I się zastanawiam właśnie, czy to była kwestia książek, które wybierałam sobie, czy po prostu jakiś, nie wiem, czy po prostu jakiś taki okres taki głupi, który sprawiał, że czytanie mi po prostu nie wchodziło.
Czyli powiedzmy to wprost, Julia Biel zażegnała twój kryzys czytelniczy.
Tak, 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 bardzo się cieszę.
Słuchajcie, dzisiaj mamy właśnie nową książkę Julii Biel, Be My Ever. To książka autorki, która dotychczas na swoim koncie miała To nie jest do diabła love story. Dwa tomy zasadniczej historii i jeden, można powiedzieć, spin-off Skin Deep.
Tak.
Ty czytałaś wszystko Julii Biel.
Wszystkie czytałam.
Ja czytałem tylko Skin Deep, książkę, która w dość szczególny sposób podchodziła do tematyki tatuaży. No, chcia-, chciałem tak zrobić.
Tatuaże. Tatuaże.
Tak, i to właśnie ta książka nas, o, o, teraz dopiero, nas zainspirowała do wytatuowania siebie. Ale bądźmy szczerzy. Nie wiem jak dwa pierwsze tomy, to ty wypowiadałeś się na ich temat, ale trzeci był dobrą książką, ale dobrą.
Znaczy, ja zdecydowanie jestem większą fanką zasadniczej serii, aczkolwiek ta książka była potrzebna.
Fajnie się czytało.
Ja już chyba nad opis- dawałam tutaj ładny opis.
Tak.
Yy... O, może zacytuję. Julia Biel powraca z trzecim tomem pełnym nowych i charyzmatycznych bohaterów, dobrze nam znanym, ciętym humorem, a także lekcją życia, o którą nikt nie prosił, a każdy potrzebował. I właśnie to ostatnie zdanie to jest coś, co naprawdę charakteryzuje tę książkę, moim zdaniem.
Tak, i teraz w nasze ręce trafia pierwszy tom zupełnie nowej historii, y, historii Everlee i Mavericka. I to jest książka, którą już teraz na wstępie chciałbym powiedzieć, trudno jest omówić, tak pokrótce, bo dla mnie to było wielkie zaskoczenie.
Tak.
Nie powiem, że zaskoczenie tego roku, bo kimże musiałbym być, żeby w lutym mówić o wielkich zaskoczeniach roku. Tak, ale muszę wam przyznać, że zupełnie zaskoczyło mnie to wydanie Julii Biel. Wydanie Julii Biel dużo bardziej dojrzałe, dużo bardziej takie wnikliwe i budujące coś naprawdę dużego w obrębie tak prostego gatunku, jakim jest romans nałamany na obyczajówkę.
Tak, ja jestem z tego samego zdania, że tu jednak widać ten progres, który pojawił się między pisaniem tej serii, a, te, a tej książki.
Dlatego dziś będziemy mieli do pogadania o kilku ważnych aspektach właśnie z tej książki, o tym, czym ona zaskakuje, żebyście wy też mieli świadomość, że sięgając po tę książkę, sięgacie po coś innego. Książki inne od innych, aż dziwię się, że nie masz tej kultowej koszulki z tą grafiką.
No nie mam, ale dzisiaj stwierdziłam, że jak jest taki romans, to wezmę serduszko książkowe.
Tak.
Więc tak też pasuje w sumie.
Czy chcesz... Oj, bo zaraz...
Ojejku!
Be My Ever nam poleci. Naszą bohaterką jest Everlee, dziewczyna, która opuściła Arizonę, by przenieść się w daleki, odległy zakątek kraju. Tym razem nie Poznań, nie Polska, a właśnie Stany Zjednoczone są tłem dla toczącej się na naszych oczach historii. Everlee porzuca za sobą życie, które bardzo boleśnie ją doświadczyło. My nie wiemy, co stanowi tło dla tej traumy, podstawę tej traumy, którą dziewczyna cały czas toczy, ten dramat, którego nie potrafi z głowy wyrzucić. Niemniej uciekła. Uciekła, by zacząć może nie tyle nowe życie, co zacząć grę pozorów, zacząć udawać kogoś, kim nie jest. Ona przynajmniej tak o sobie mówi. I oczywiście w tym momencie natrafia na niezwykle przystojnego i wcale nie stereotypowego mięśniaka futbolistę, który swym pięknem mógłby no, nawet i Afrodytę y, zawstydzić i skusić.
Skusić.
Tak, tak. I to jest właśnie kolejna, powiedzmy to, historia, gdzie ona, uważająca się za zwykłą, przeciętną, poznaje tego niezwykle pięknego i fantastycznego. Ale właśnie, oni oboje skrywają jakieś mroczne tajemnice, życie doświadczyło ich w okrutny sposób. Tyle, że ona nie potrafi sobie z tym poradzić, a on zdaje się już jakoś sobie z tym radzi i stara się być właśnie lekarzem jej duszy. I tutaj właśnie w tym momencie na pozór moglibyśmy powiedzieć, to jest historia jak każda inna.
Tak.
Więc właśnie, co tę książkę wyróżniło dla ciebie?
Co te książki?
Bo jestem ciekaw, czy masz podobne opinie w ogóle jak, jak ja.
Dla mnie. Znaczy ja tak, powiem, że y, na szczęście nie zabrakło tutaj ostrego i ciętego języka, więc ci bohaterowie ze sobą się ścinają, dogryzają sobie, rzucają teksty powalające, a jednocześnie gdzieś tam podszyte jakąś taką, nie wiem, brakuje mi słowa, ale w każdym razie no widać, że to nie są jakieś takie prostackie, puste słowa, takie inteligentne, y, inteligentne, cięte riposty.
Tak. Tak, to są inteligentne teksty.
Więc ja to jest coś, co ja lubię, za co pokochałam tutaj, To nie jest do diabła love story i, i stwierdzam, że w sumie jakoś tak brakowałoby mi tego języka do tych bohaterów, bo oni są poniekąd podobni do bohaterów z To nie jest do diabła love story. Jednak wiadomo, oni są bardziej dojrzalsi i nie ma tutaj takiego typowego teen drama. Dla mnie to jest też na plus, bo jednak no, jeśli mamy studentów, to wiadomo, że te, te dramaty to już nie mogą być takie na poziomie o Boże, on na nią spojrzał, o Boże, już, już mi jest źle, bo on już mnie nie kocha, już mnie zdradził, bo na nią spojrzał i będę płakać przez pół książki.
Mhm.
Nie. Więc to jest tutaj tak... Ale przede wszystkim porwała mnie ta historia, to, że przez, właściwie przez większość książki nie dowiadujemy się, jakie, jakie y, historie się kryją y, w przeszłości naszych bohaterów. I to jest takie fajne, że to trzyma nas w napięciu, domyślamy się, możemy się domyślać z rozmów wynikających między tymi bohaterami, a również tam z postaciami drugoplanowymi, co się mogło wydarzyć. Ja miałam kilka typów, które się nie sprawdziły. Na szczęście, nieszczęście, bo Nie spodziewałam się tego tak naprawdę. Nie spodziewałam się, że to takie rzeczy tutaj wynikną i w jednym, i w drugim przypadku. Więc to było takie zaskoczenie niespotykane w książkach.
Nie bardzo wiem, do czego się teraz odnieść, czy do języka, czy do tajemnicy, bo ruszyłaś tak, takim duetem, dubletem.
I to jest, to jestem ja, chaos totalny, no.
Tak, y, zacznijmy może od języka, skoro ty powiedziałaś na, o języku. Ja uważam, nie wiem, nie czytałem tych dwóch książek, czytałem te, że jednak Be My Ever to nie jest do diabła love story powala na kolana. I to nie jest do diabła love story z potem perlącym się na czole patrzy na tego giganta, który wznosi się nad nim, bo tu były zabawne teksty, ale tu są mega zabawne teksty, których humor tak naprawdę pieczętuje fakt, że one są niezwykle inteligentne. Julia Biel gra słowem, gra y, tak naprawdę cały czas emocjami, jakimiś skojarzeniami, ale robi to bardzo celnie. No samo imię głównej bohaterki, Everlee, Ever. I tak naprawdę wiele z tego imienia wynika. Autorka cały czas gdzieś o to imię zahacza, właśnie Be My Ever, fragment wiersza, czy jakiekolwiek piosenki z, ze słowem ever, czy nawet y, aluzje do popkultury, Katniss Everdeen i tak dalej. Słuchajcie, to jest tak inteligentnie wplecione. No i właśnie humor. Humor, który cały czas bazuje na tym humorze językowym, nie humor prostacki, nie humor taki po prostu, o, ma być śmiesznie, więc rzućmy coś głupiego czy rubasznego, bo tak, są tutaj też rubaszne żarty, oczywiście, że są, ale te żarty są właśnie podszyte taką wysoką inteligencją słowa. I choćby prosty taki przykład z brzegu. Nasz bohater patrzy na naszą bohaterkę przy pierwszym spotkaniu i mówi: daj mi korki z czegokolwiek. A on odpowiada, to ciało zdecydowanie nie jest pedagogiczne. I słuchajcie, to już jest, wiecie, taka gra słów. Ja bardzo lubię takie rzeczy. Dla mnie to jest właśnie coś, co czyni książkę inną od innych. I teraz tak, humor, cięte riposty, jak najbardziej tak. Dowcip, książka jest bardzo dowcipna. I teraz właśnie ta tajemnica, skoro powiedziałaś o tajemnicy. Dla mnie to jest właśnie fajne, że to jest, powiedzmy, to romans. Czyli z góry można założyć, że pewne rzeczy, pewne schematy dziać się muszą. Jeżeli ona jest do gościa uprzedzona na maksa, to wiadomo, że z czasem te uprzedzenia będą się kruszyły. I wiemy, do czego to wszystko zmierza. Ale właśnie ta tajemnica, to o czym ty powiedziałaś, że nie wiemy, co oni skrywają w swojej przyszłości, jest tutaj najciekawsze. I można się domyślać, można próbować, <clears throat> ale ja powiem szczerze, nie da się tego domyślić. Nie da się tego domyślić, bo to jest naprawdę tak grube, ale też mające sens. To nie jest wydumane.
No nie, to są takie problemy, które faktycznie mogą mieć miejsce w rzeczywistości, z którymi no, ludzie się spotykają, a które tak naprawdę nie są w żaden sposób rozwiązywane na tę chwilę.
I teraz pojawia się to zasadnicze pytanie. Skoro mamy bardzo duże problemy, to nie jest teen drama, jak już wspomniałaś, tylko mamy realne problemy, to czy Julia Biel w tak rozrywkowej formie jest w stanie to podnieść?
Mi się wydaje, że podniosła.
Że tutaj dała radę. <clears throat> Zdecydowanie, że to nie jest te, poważny temat zahaczony i porzucony, ponieważ autorka nie wiedziała, jak to, jak to unieść.
Wiecie, co dla mnie jest domeną romansów? Uznajmy, że to jest romans, chociaż pewnie ktoś by powiedział, że bardziej obyczajówka. Też, też się zgadza. Dla mnie domeną romansów jest to, że nawet jeżeli bohatera spotkało coś traumatycznego, to my w psychologii tego bohatera tego nie widzimy. My widzimy słowa, że o Boże, tak mi źle, tak niedobrze. Natomiast tutaj widzimy to w zachowaniach tych postaci.
Tak.
Oni są skonstruowani psychologicznie naprawdę bardzo dobrze i to jest poziom dla mnie do tej pory niespotykany, jeżeli chodzi o tego typu literaturę. Poziom takiej złożoności psychologicznej postaci, gdzie faktycznie coś, co wydarzyło się w przeszłości, oddziałuje na to, kim jestem dzisiaj. I widać, że to naprawdę ma wpływ.
Tak.
To była dla mnie taka jedna, z jednej strony wielka siła tej książki, z drugiej strony wielkie zaskoczenie, bo zupełnie nie tego się spodziewałem. Też nie tego się spodziewałem po Skin Deep, bo tam też mamy poważny problem, oczywiście, że tak, ale <clears throat> mam wrażenie liźnięty.
Tak.
Tutaj i warsztatowo, i też jeżeli chodzi o fabułę, pomysł, to jest po prostu skala nie do porównania.
No nie, no, no książka, ta książka od tej serii odstaje. I to na plus w sumie.
Tak.
I, ale to nie umniejsza oczywiście tej serii, bo ta seria również dobra jest i ja ją bardzo gorąco polecam, ale tutaj jednak widać ten progres i, i to się chwali naprawdę.
Debiuty rządzą się jednak swoimi prawami i ja <clears throat> bardzo lubię, bo inaczej, ja od debiutu cudów nie wymagam. Ale wymagam już cudów, jeżeli debiutant jest obiecujący i wydaje kolejne książki, żeby widzieć rozwój tego autora, tej autorki.
Tak.
I tutaj rozwój widać bardzo.
Tak i tutaj widać.
Bardzo fajny jest dystans do siebie Julii Biel.
O tak.
Znaczy tutaj to jest wada i zaleta.
<laughs> Tak.
Bo słuchajcie, mamy w tej książce wiele takich wspominek, o których ja tobie mówiłem.
Tak, tak, rozmawialiśmy o tym.
Yy, tak, gdzie po prostu pada stwierdzenie, gdyby to był romans, albo gdyby to była książka, o, właśnie ją wrzuciłem na łóżko, gdyby to była książka, recenzentki nie zostawiłyby na mnie suchej nitki.
Tak. <laughs>
Raz, drugi, taka wstawka dla mnie jest bardzo fajna.
Tak.
Ale tutaj ja tych wstawek chyba z pięć, sześć, siedem się doszukałem.
No bez przesady.
Dużo jest tych wstawek.
Ale nie aż tyle.
Na, na, na samych ostatnich pięćdziesięciu stronach są chyba trzy wstawki. Przepraszam cię bardzo. Ja jestem bardzo, bardziej wnikliwy, jeżeli chodzi o skupienie się na rzeczach, do których się doczepiam.
No dobrze, niech ci będzie.
Więc tego było za dużo dla mnie.
No kilka się znalazło.
I wręcz jak ta, na taką wstawkę trafiałem, to właśnie miałem poczucie, aha, właśnie czytam romans, tak? I odrywało mnie to trochę. I druga rzecz, moim zdaniem też, to jest też taka wada warsztatowa moim zdaniem. Akcja toczy się w Ameryce, więc bohaterowie już z natury tego, gdzie siedzą, porozumiewają się ze sobą po angielsku. Czyli my dostajemy polski tekst, tak?
Tak. Tak.
Tyle, że ci bohaterowie porozumiewają się ze sobą po angielsku, czyli u nas po polsku, i są mimo to jeszcze w ich wypowiedziach angielskie wstawki.
Znaczy jeszcze rozumiem to, gdzie tam jest powiedzmy wiersz, który, który tam się pojawił, że, bo to on właśnie miał tak wyglądać, ponieważ to jest yy, angielski, jak to, jak to powiem?
Tak, tak. No wiele się odnosi do tego imienia, więc nie da się tego przełożyć dosłownie.
Tak, ale no w sensie, tak, tak, nie da się dosłowić, bo wtedy to straci całkiem sens, bo to nawet wizualnie to powinno tak wyglądać, jak wygląda.
Tak.
Więc to jest, ja to jestem w stanie zrozumieć, ale te nie, następne wstaweczki, na przykład dzień, y, Święto Dziękczynienia, nie było opisywane jako dzień...
O tak.
Boże.
Było też.
Tak, raz albo dwa, a potem cały czas się powtarzało y, Thanksgiving Day. Więc to zupełnie niepotrzebne jest, no bo skoro mamy polski odpowiednik.
Znaczy to było na zmianę i ja nie do końca łapałem, od czego to zależy, bo raz mieliśmy, o, że jadę na święto dziękczynienia, za chwilę, o, będzie Thanksgiving Day i szczerze mówiąc troszkę mnie to konfundowało i to konfundowało na minus. Nie podobało mi się to, bo uważam albo trzymać się jednej wersji, albo drugiej. Yy, jakoś, jakoś bardziej by to do mnie przemówiło, ale tak jak mówię, to są dwie w zasadzie rzeczy, które nie mają wpływu na fabułę, nie mają wpływu na odbiór książki, a które są takimi małymi przeszkadzaczami, potykaczami.
Nie. Takie małe przeszkadzacze.
Idziesz, potykasz się, wywalasz się na twarz, ocierasz czoło z błota i brniesz dalej.
I idziesz dalej.
Bo właśnie, to jest właśnie to, że dla mnie ta książka to było jak cofnięcie się w czasie do roku dwa tysiące dwunastego i sięgnięcie po raz pierwszy po Johna Greena. Po tej jego pierwszej książki, bo te późniejsze to już wydumane były, przekombinowane. Ale właśnie sięgnięcie po książkę, gdzie on tworzył właśnie takich bohaterów osobliwych, gdzie on też wplatał jakieś ciekawostki w ten tekst i robił to w taki bardzo atrakcyjny, zgrabny sposób. Tak samo tutaj. No wiele wstawek takich amerykańskich.
O, to jest w ogóle temat, który ja bym chciała poruszyć, że e, czytając tę książkę i nie wiedząc, że autorka jest Polką, nigdy bym na to nie wpadła.
Tak. Mów.
Stwierdziłabym, że to jest e, książka amerykańskiej autorki, ponieważ e, Julia tak opisuje tą Amerykę, jakby ona tam żyła, jakby tam, wiadomo, mieszkała i tak dalej. A ona jest po prostu pasjonatką, która podróżuje po Ameryce, tak? Więc ja bym powiedziałam, że ona tak zagłębiła te szczegóły amerykańskie, na przykład tutaj na temat futbolu, ile szczegółów na temat futbolu, nie takie, co tam wejdziesz w internet, wpiszesz i już wszystko wiesz.
Tak.
Takie jakieś drobnostki tak wygrzebane, że to już naprawdę trzeba się tym interesować, trzeba być naprawdę fanem, może nie fanem, żeby to po prostu te rzeczy wiedzieć.
Oj tak.
I to po prostu ja jestem zakochana w tej Ameryce stworzonej przez Julię Biel, znaczy stworzonej, przedstawionej <laughs> przez Julię Biel, że to jest po prostu aż niesłychane. Nawet, nawet w amerykańskich książkach nieraz nie dostaniemy tylu informacji, tylu szczegółów, co, co tutaj właśnie w Be My Ever.
Może to właśnie z tego wynika, że Amerykanie znają już ten kraj tak bardzo, że już nie skupiają się na takich pierdołach. Ty też opisując na przykład polskie realia nie skupiałabyś się na rzeczach, które są dla ciebie oczywiste, ale tutaj faktycznie czuć tego ducha amerykańskiego, może dlatego, że on jest przedstawiony przez kogoś, kto jest obok tej Ameryce, a nie w Ameryce. I taki główny dowód na to, że to nie jest amerykańska książka, to fakt, że Maverick kojarzy Baczyńskiego. W Ameryce takie rzeczy by się nie zdarzyły. Właśnie, bohaterowie, bo wspomnieliśmy o psychologii i o stereotypach, bo tutaj jest bardzo dużo uprzedzeń.
Yy, I to, co mi się strasznie podoba, mamy w końcu faceta, który tylko z pozoru, no nie, z reguły mamy z pozoru brutala, ale tutaj on od początku niby z pozoru futbolista, niby mięśniak, ale tak, ale człowiek obdarzony przede wszystkim duszą artysty, bo on też pisze wiersze.
Nie z pozoru, on jest futbolistą.
I to jest, kurczę, takie fajne połączenie i mi się to strasznie podobało, bo pokazuje, że tak naprawdę pozory bardzo często mogą mylić. Patrzysz na kogoś, widzisz tylko jedną część tej, tej osoby, jedną jej stronę, natomiast przeaczasz wszystko to, co ta osoba kryje dalej.
No tak, no nie bez powodu tutaj mi się wydaje, że autorka zamieściła w książce Dumę i Uprzedzenie Jane Austen.
Jesteś ślepa na to.
Bo tutaj mamy podobną sytuację, że tutaj jednak duma i uprzedzenie tutaj odgrywały najważniejszą rolę i tutaj to mamy praktycznie to samo.
Tak.
Że z czasem dopiero się postaci, bohaterowie odkrywają siebie, poznają i to wszystko po prostu przemija.
Tak. W ogóle dodatkowy smaczek tej książki to absolutne bogactwo nawiązań popkulturowych easter eggów.
Ojejku, dla mnie to...
Tego jest tu mnóstwo.
Ale ja się cieszyłam, jak te wszystkie easter eggi sobie znajdowałam.
Taki player one y, wipe, nie?
Tak, tak, po prostu to było dla mnie genialne. I bardzo mi się serducho cieszyło, jak coś fajnego dla siebie wyłapałam.
Też to bardzo lubię. A to było bardzo dużo fajnych rzeczy, także y, wiecie.
No między innymi nawiązanie do Katniss Everdeen.
Tak.
Pojawia nam się również Frozen.
No dobrze, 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 spokojnie, spokojnie.
No, ty, no tylko, tylko, tylko to chciałam powiedzieć.
Zdradziłaś już dwa z trzystu.
No.
Wystopuj. W ogóle teraz chciałbym jeszcze powiedzieć o pewnej bardzo fajnej rzeczy, bo niejednokrotnie na, na tym kanale zastanawialiśmy się, dlaczego w ogóle ludzie czytają romanse. Dlaczego sięga się właśnie po tego typu literaturę. Ja sobie wynotowałem cytat właśnie z tej książki. Pytał, czy to nie jest jednak tak, że ludzie uwielbiają happy endy, bo całe życie szukają własnego. Że co więcej, każdy z nas zasługuje na swój własny, prywatny happy end i właśnie dlatego oglądamy ckliwe filmy i czytamy łzawe opowieści, żeby się przekonać, że to możliwe. Dało mi to bardzo do myślenia, wiesz?
Tak, to jest bardzo, bardzo trafne. Właśnie chyba, właśnie dlatego ludzie chyba czytają, yy, yy, czekają na te happy endy w książkach. Dlatego Amerykanie może po prostu wszystko, wszystko co tragiczne zawsze muszą zakończyć happy endem.
Dlatego właśnie nie lubimy Kissing Booth trzy. Yy, I dlatego ja jako kawaler jeszcze bez, bez wspaniałej kobiety u boku najbardziej oglądałem właśnie wtedy komedie romantyczne. Ja wtedy, to, to był główny gatunek, który oglądałem. Może właśnie dlatego, że sam liczyłem na podobny happy end i znalazłem happy end.
Mm, happy to jakoś tak niezbyt happy w twoich ustach brzmi.
No ale, ale dobrze zabrzmiało przed kamerą.
Nie. Właśnie mówię, że nie zabrzmiało to zbyt dobrze. Bo słowa padły, ale jednak twarz i ton głosu tego nie wyrażał.
Mój happy end. Aha.
Mój też.
<laughs> No nie, ale przepraszam.
Ała, no właśnie, o to mówisz, happy end mój gdzie jest.
<laughs> Przepraszam. No, ale właśnie, właśnie to daje do myślenia i jest wiele takich wstawek w tej książce, które Taką filozofię wprowadzają i dają do myślenia, pokazują też to, że autorka ma bardzo szeroką wiedzę i że też jest osobą dojrzałą. Bo tak naprawdę nikt nie wie, kim jest Julia Biel, nie widzimy jej zdjęcia w sieci, nie wiemy nic o niej.
Czasami pojawi się ręka podpisująca książkę,
Tak, tak. I ciężko stwierdzić, czy to jest osoba mająca dwadzieścia lat, czy, czy więcej. Aczkolwiek tutaj jawi się bardziej jako ktoś dojrzały życiem, kto naprawdę wie, o czym mówi.
który ma bagaż doświadczeń.
Tak. Albo jest bardzo wnikliwym obserwatorem. Dla mnie to po prostu wynosi Be My Ever ponad wszelkie inne książki romantyczne, jakie ja w życiu czytałem. I ja mogę dzisiaj to stwierdzić, że nie czytałem lepszej. Nie czytałem lepszej książki w tym gatunku.
To mocne i duże słowa ci powiem.
Wiesz, może nie czytałem bardzo dużo romansów, ale trochę się naczytałem i szczerze mówiąc, i szczerze mówiąc, nic mnie nie zachwyciło tak bardzo jak to.
No tak, no ale aż tak mało to też znowu nie.
Bardzo mi się podobały książki Kariny Bartsch, ale one były przede wszystkim zabawne.
Tak, zabawne i po prostu tam były liźnięte.
Tak, a tutaj jest to złożone, inteligentne, dowcipne.
Po prostu jakieś tam poważne sprawy.
W zasadzie ta książka ma w sobie wszystko to, za co ja lubię literaturę. No, poza smokami, smoków nie ma, więc tylko tego brakuje. Ale poza tym ma wszystko to, za co ja książki cenię. I to jest, to jest dla mnie taki, taki wow. Przepraszam, ma jedną rzecz, za którą nie cenię. Julio Biel. <sighs> Takie cliffhangery.
Jezus, no właśnie chciałam, no właśnie zapomniałam o tym. Ja się strasznie chcę pożalić tutaj, że takie zakończenie tutaj to mi się to nie podoba i ja jestem sfochowana, aczkolwiek nie wiedziałam wtedy, że, że to jest dopiero pierwszy tom. Więc tutaj moja złość troszkę minęła i, i, i czy też mnie tu ugłaskał, że to po prostu jest ciąg, będzie, nastąpi ciąg dalszy, po prostu.
Czytaczowa czytała na czytniku i była sytuacja. Koniec? Co kur... Jak koniec? Czemu to się tak skończyło? I co teraz?
Zakurwane.
Tak urwane. Ja mówię, kochanie, to jest pierwszy tom serii. A skąd ja to mam niby wiedzieć? Ja mówię, e, stąd?
A ja odwracam czytnika tam po prostu budowa.
A to mi odwraca czytnik. Nic tutaj takiego nie mam. Ja mówię, i właśnie to znaczy, że papier jednak jest wyżej niż e-book.
No tak. Tak.
Bo jednak ma blurb.
Tak.
Ale tak, naprawdę, ja się nie boję tego powiedzieć, bardzo czekam na tom drugi.
Tak, tak, tak. Ja też.
I jestem mega ciekawy.
Bardzo.
A to zakończenie, które tobie się nie, tak nie spodobało, cię wkurzyło, ja uważam, że to jest zakończenie perfekcyjne.
Tak.
Odwrócenie wszystkiego pokazujące koniec. Koniec. Teraz czas na ciebie. Cokolwiek by to miało znaczyć, ja nie chcę tutaj nic zdradzać, ale bardzo mi się to spodobało. To była taka kwintesencja, takie pokazanie, że tak każdy ma swoje granice wytrzymałości, każdy ma granicę, poza którą nie wyjdzie, poza którą przestanie się starać. Wielki szacun za to.
Tak. No teraz ja jestem w stanie to zaakceptować, no wiedząc, że to jest faktycznie tom pierwszy. Bo jakby to miał być stand alone, to mówię nie. No nie. <laughs> Po prostu.
Słuchajcie, ja wam proponuję jedno. Dajcie znać pod tym filmem, czy chcielibyście, żebyśmy nagrali spoilerową pogadankę o tej książce, bo jest tu naprawdę dużo, dużo rzeczy do omówienia, dużo rzeczy, punktów, nad którymi można byłoby podyskutować i uważam, że byłoby to super. Ale dajcie znać, bo jeżeli yy, nie interesuje was to, no to nie, nie będziemy nagrywać, tak? Ale dajcie znać, bo chcielibyśmy się wy...
Jest tu o czym porozmawiać.
Tak, jest o czym porozmawiać, my chętnie byśmy podyskutowali też z wami. Yy, byle tylko nie w komentarzach pod tym filmem, nie zdradzajcie nikomu, co tutaj się dzieje, wiadomo.
Bo inaczej będziemy blokować i kasować.
Tak, będziemy blokować, będzie, będzie Lord of the Spam.
Tak.
Y, of the Ban, o.
<laughs> Czemu Lord of the Spam?
O.
Chociaż ja też jestem trochę takim, no...
No jesteś spamerem. Tak. Także dajcie znać, my wam z całego serducha polecamy Be My Ever. Zdecydowanie najlepsza książka Julii Biel. W moim przypadku najlepszy romans ever.
Ever.
Ever. Ever.
Ever.
Najlepszy romans ever. A, a wiesz, że nawet nie pomyślałem o tym, jak to mówiłem?
No ale ja myślałam, że specjalnie tak to tutaj <laughs> rzuciłeś, a to...
No właśnie nie! Kurczę, i czemu, i czemu się przyznaję, że niespecjalnie?
No.
No to trudno. W każdym razie gorąco wam polecamy. Sięgnijcie, jeżeli macie ochotę na inteligentną książkę, a nie po prostu miłosną papkę i sieczkę. Tadam! No i trzymajcie się. Cześć!
Cześć.